No ładnie daje.
Jeszcze dorszyk.
No chyba tak. Ale na legata sobie wziął.
No kanapkę przecież chciałem zjeść.
Kanapkę chciałeś złowić. Jeszcze nie widać ciulka.
Gdzie no? Tu jest
On trochę żyłki nawet wybrał, nie? Tutaj plecionki.
30 metrów jest pod nami, on tam podciągnąłem go, później zabrał.
O, jeszcze idzie wariat.
Bolałoby, jakby się urwał.
I nie zobaczyć, nie? To najgorzej boli. Jak nie widzisz, a się zerwie. Ty, a może to czarniak?
Nie, to słabo jeździ.
Ze sobą jeździ? Tak łbem wali, nie?
To jest dorsz.
Ale wędeczka ładnie pracuje. A. Kurwa, i ja mam.
To ciągnij. Może też dużo.
Nie, mały, mały. Może spadnie.
Już teraz popuścił, idzie.
Idzie już? Jeszcze nie widać.
Nie wiem, jak daleko jest, nie widzę koralik, ale koralik pływa.
Koralik, wiesz. Nie widać. Jeszcze? A, już go widzisz?
Już go widzę. Jest.
Uuu, no pan.
Piękny dorsz.
O, proszę pana. To jest około dyszki. Albo i lepiej. Śliczny jest. A można? A można? A można?
Ale locha.
Ale locha. Jasna cholera! <laughs> Jo! Weź chociaż się uśmiechnij.
Ja pierdzielę.
Jakie bydle! Ale masz filmik, Mareczku, fajny. <laughs>
Ale locha wzięła.
O tak, ale teraz ślicznie wygląda. Ale potwór.
Ja cię kurwa. Nie trzeba się bawić w wyciąganie rąk, żeby oszukać.
Nie. Ale śliczne bydle. Mam wagę, zważymy go.
Masz w sobie?
Mhm.
Dobrze, zważymy.
Dobra, mogę zakończyć filma.
Tak jest.
Dziękuję.
Ale